Owocowa Park to prestiżowe miejsce na mapie okolic Poznania. Kompleks Owocowa Park tworzy czternaście budynków, w których znajduje się łącznie dwadzieścia osiem dwupoziomowych lokali mieszkalnych. Wszystkie posiadają własne przestronne ogródki. Bryła każdego budynku została podzielona tak, by dwa lokale tworzyły estetyczną i spójną formę, jednocześnie zapewniając sąsiadom poczucie komfortu i intymności. Dysponujemy dwoma rodzajami lokali o powierzchni użytkowej stu jedenastu lub stu sześciu metrów kwadratowych, które w zależności od usytuowania zajmują działki o wielkościach pomiędzy czterysta pięćdziesiąt a siedemset metrów kwadratowych. Do każdego lokalu przypisane są dwa miejsca postojowe. Projekt zagospodarowania przestrzeni uwzględnia każdy detal otoczenia. Główna aleja prowadząca do poszczególnych posiadłości będzie wspólną drogą, zapewniając reprezentacyjny wjazd na osiedle i wygodny dojazd do domów. Kompleks Owocowa Park położony jest w sąsiedztwie lasu i łąk, zaledwie jeden kilometr od drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt dwa. Mieszkasz blisko głównej drogi, ale w spokojnej, czystej, sielskiej okolicy. Ogromnym atutem inwestycji jest nowo położona droga asfaltowa prowadząca od głównej drogi aż do samych posesji. Zapewnia sprawny wyjazd z osiedla bez konieczności kluczenia wąskimi dróżkami. Z osiedla szybko dojedziesz do Swarzędza, Poznania czy Wrześni. Po ciężkim dniu pracy w Owocowa Park znajdziesz spokój i wytchnienie w gronie najbliższych ci osób, z dala od zgiełku miasta i spojrzeń przechodniów.